Konferencji po meczu Asseco Gdynia Rosa Radom. Mecz bardzo zacięty w końcówce, zwycięstwo Rosy. Myślę, że w opinii wszystkich tu zebranych zasłużone 64-61. Są z nami trener zespołu gości Wojciech Kamiński, zawodnik Torey Thomas. Panie trenerze, proszę o pomeczowy komentarz.
Wszystkim gratuluję drużynie z Gdyni świetnego początku sezonu, bardzo dobrej gry. Widać, że ta drużyna chce grać, gra z energią, gra bardzo dobrze, mądrze i walczy, walczy do końca i dzisiaj to pokazała, bo my świetnie weszliśmy w grę, w mecz, kontrolowaliśmy wydarzenia na boisku, a w końcówce niedużo brakowało, a drużyna gospodarzy nas dogoniła i wykorzystała ten nasz przestój i wygrała po raz czwarty. Dlatego jeszcze raz słowa uznania dla trenera, dla całej organizacji Asseco za ten projekt i również gratulacje dla moich chłopców, że w końcu odczarowaliśmy ten sezon, bo graliśmy wiele takich meczów na pograniczu, gdzie decydowała ostatnia akcja, czy jeden rzut i do tej pory nam się to nie udawało. Nie udawało nam się odnieść zwycięstwa. Dzisiaj podeszliśmy do meczu bardzo skoncentrowani, a że w Gdyni się gra bardzo ciężko, to wiemy wszyscy i wynik i skuteczność niektórych naszych zawodników pokazuje, że to był naprawdę, naprawdę ciężki fizyczny mecz, ale tym bardziej się cieszymy, że wygraliśmy na tak gorącym terenie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Torey Thomas, man of the match. 20 points, 7 rebounds, 3 assists, 2 steals. Congratulations, Torey.
Thank you.
What's your opinion after the game?
Definitely needed this win. We had some tough games beforehand, and it all went down to the wire.
Definitywnie potrzebowaliśmy tego zwycięstwa. Mieliśmy za sobą parę ciężkich meczów, w których nie udało nam się tego dokonać.
There's a tough Asseco team that played with a lot of energy, and we played great defense throughout the whole game. And then they made their run at the end, but we were able to close it out. It was a good win for us, especially on the road.
To był bardzo ciężki fizyczny mecz, bardzo twarda gra w defensywie, ale to my przeważaliśmy i udawało nam się budować przewagę. Thank you very much.
Thank you.
Czy są jakieś pytania? Dziękuję bardzo. Sebastian Kowalczyk. Pierwsza porażka w sezonie w czwartym meczu, panie trenerze, ale walczyliśmy ambitnie do końca.
Tak, oczywiście. Oczywiście. That's the goal this season. The goal this season is to fight every game, to try to involve this, to incorporate this, as we said, group of, I will not say young players, but 22 to 24 years old. Again, the problem is this sinusoida that I speak all the time.
Takie jest nasze założenie w tym sezonie. Ja chyba nie mam tutaj mocy. Tak. Grać ambitnie całym zespołem, bardzo młodym zespołem, złożonym głównie z graczy w przedziale wiekowym 22-24 lata, a dziś naszym problemem ponownie była sinusoida w grze, o której już mówiłem poprzednio.
Even in the wins that we had, we had this period of one quarter, quarter and a half, that we played, let's say, not to the <laughs> normal, but below normal, and then we played great at some point.
Nawet w zwycięskich meczach mieliśmy kilku bądź kilkunastominutowe okresy, kiedy graliśmy zdecydowanie poniżej naszych możliwości, ale to przeplatało się z okresami gry naprawdę bardzo dobrej.
And our goal this season will be just to maintain, not to have this sinusoida for a full game, 4 quarters, and after that, 2 games in a row, 3 games in a row.
I najpierw musimy wypracować to, że w jednym meczu będziemy w stanie zachować równy poziom gry, a później przyjdzie pora na przedłużenie tego stanu na 2 bądź 3 mecze z rzędu.
And this is our 4th game in 11 days, 10 days, I think. And my hat goes down to the guys. We don't have any regrets. We're still 3-0, 3-1, and we keep going.
Chciałbym przypomnieć, że to nasz czwarty mecz w ciągu zaledwie 10 dni i w zasadzie nie mamy na co narzekać. Mamy bilans 3-1 i cały czas walczymy.
About small stuff in the game, if you shoot 20% for 3 and 36% for 2, you don't have a chance against any team, especially against team like Rosa.
A zaglądając do statystyk, jeśli ma się 20% skuteczności za 3 punkty i 36 za 2, to z takim zespołem jak Rosa raczej wygrać nie może.
And we are lucky it's only 3.
Sorry?
We're lucky it's only 3.
I w zasadzie możemy cieszyć się z tego, że przegraliśmy tylko 3 punktami.
Congrats to Rosa. Congrats to Rosa, they came to win.
Gratulujemy Rosie zwycięstwa. Thank you very much.
Sebastian, strasznie zacięta walka na parkiecie. W zasadzie nie mieliście miejsca za dużo na nic.
Dobry wieczór. Na początku chciałem pogratulować zespołowi gości Rosie Radom za zwycięstwo. Co do samego meczu, no, pierwsza połowa troszeczkę ustawiła to spotkanie. Zespół Rosy bardziej doświadczony, z troszeczkę większą energią zagrali tą pierwszą połowę i dlatego przegrywaliśmy bodajże 13 punktami. Staraliśmy się w drugiej połowie, walczyliśmy, wiadomo, jak w każdym spotkaniu. Również podziękowania dla naszych kibiców za wsparcie całe spotkanie, nawet gdy byliśmy tam ponad minus 10 punktów, dalej nas wspierali. Wróciliśmy do gry, no niestety zabrakło czasu i odnieśliśmy pierwszą porażkę w sezonie.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? No questions.
Dzięki bardzo.